Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jedziemy sobie do Świeradowa. Właśnie jesteśmy przy takiej karczmie i akurat <laughs> załapaliśmy się na ostatnie miejsce na dworze i mam nadzieję, że w ogóle nie będzie padać, bo ma zaraz padać. Także zapraszam do oglądania. Pół roku później byłyśmy tu w listopadzie, jesteśmy i w maju. Pogoda za bardzo się nie zmieniła. <laughs> Wygłaskane żabki na szczęście, na miłość, na zdrowie i na bogactwo. I lecimy dalej. A dzisiaj spontanicznie idziemy do kina. Zobaczyłam, że grają Lilo i Stitch, także idziemy z Wiką do kina. Jezu, dziewczyny mają pluszaka Stitchusia. Słodko. Jesteśmy już po seansie. Polecajka, fajne. Nie wiem, czy to nie ma praw autorskich ta piosenka. <laughs> Fajne. Lilo i Stitch, polecam. Wiewiórka. Jezu, bo skoczy do nas. Ale patrz, jakie ma futerko ładne.
Bielutkie w środku ma.
Ale jaka czarna. W ogóle słodka.
On ma brąz.
W tygodniu byłyśmy w sklepie i były fajne promki w Heimie. O, to jest Aga.
A, to znowu ja.
<laughs> Znowu ona. I były fajne promki i kupiłam właśnie tą bluzę, co przymierzałam za 15 zł. Ze 105. Idealna promka. A dzisiaj jest niedziela i miałyśmy idealny plan <laughs> sobie pójść na jakiś deser do kawiarni. Tymczasem galeria, która jest cała zamknięta. Cała, nie tylko sklepy spożywcze.
No ta bliżej nas, nie.
Wszystko. Także jedziemy.
W sensie, żeby nie było, my wiedziałyśmy i brałyśmy to pod uwagę, że jest niedziela i że będą zamknięte sklepy, tylko takie spożywcze, no to no zazwyczaj są otwarte, tak?
No tak, tam Intermarché, czy jakiś KFC, czy właśnie lodziarnie.
Tak.
Wszystko jest otwarte. A dzisiaj No, rozbawiało mnie bardzo fakt, że tam wszyscy ludzie szli i próbowali tak jak my pociągnąć za tą klamkę, stoją. Dlatego jesteśmy już właśnie pod drugą galerią i mamy nadzieję, że tam będą otwarte.
Drugą galerią. No.
Bo spędzimy dzisiaj chyba cały dzień na bieganiu i szukaniu kawiarni. Ale to musi być konkretnie ta kawiarnia. Nie może być inna.
Właśnie tak. Bogactwo.
<laughs> Bogactwo.
To co najpierw tu?
Cybergaja! Uwaga! Mam nadzieję, że krążek będzie dobrze latał. Zmierzę się. A ja mam chyba tu od mojej strony. Czy ty tam też masz?
Nie, właśnie od twojej.
Dobrze, zmierzymy się. Dawaj.
Dawaj.
5. 3, 4, 5. Gramy. Dobra, jestem.
Would you forgive? Would you forgive?
A ja raczej porządnie, kochana. Aha. Nie ma.
Would you forgive? Would you forgive me, love? Would you forgive?
O Jezu, to bilety daje. Ja
To odejmuję, bo to się zapala, że ma wyskoczyć, ale nie wyskakuje, więc...
Dostałyśmy bilety. Ile mam biletów? Jesteśmy super mocne w tę grę.
9!
Witam się z Wami jeszcze w dzień, w który wlatuje ten vlog, dogrywam tą część, ponieważ chciałam Wam jeszcze opowiedzieć o zbliżającej się sesji. Dosłownie zostały... No w sumie to tydzień został. Został tydzień. Ja w sesji piszę akurat same ciężkie przedmioty. Niestety, ogólnie mam tak, anatomię, fizjoterapię ogólną, psychologię i angielski ustny, no i pisemny, tylko właśnie pisemny pisaliśmy w terminie zerowym i to było właśnie dzisiaj, więc też taką, wiecie, zależnością, znaczy zależnością, niezależnością, jak to powiedzieć, Podstawą do tego, żeby przystąpić do egzaminu ustnego, był egzamin pisemny, żeby go zdać. Jeszcze nie wiem, czy go zdałam, czy nie zdałam. Wydaje mi się, że raczej tak. Było bardzo dużo pytań, wiecie, było wszystko, gramatyka, słownictwo, pisanie, czytanie, słuchanie, ale wydaje mi się, że raczej było takie, wiecie, takie okej. Nie sprawiło mi to dużo trudności. No i co? No, za tydzień jest koniec już semestru i zostaje tylko sesja. I właśnie minął mi, no jeszcze nie, dobra, będę mogła to powiedzieć po sesji, tak jak będę wiedziała, że zdałam sesję, ale tak wstępnie minął mi rok na studiach. Nie wiem jak, nie wiem kiedy, przecież ja dopiero pamiętam, jak nagrywałam, że no dostałam się tutaj, że sobie tutaj będę studiować fizjoterapię i w ogóle. I minął pierwszy semestr, drugi semestr i no fajnie jest, jakby wiecie, po sesji w pierwszym semestrze mówiłam Wam, że nie jestem w stanie za dużo powiedzieć, bo w sumie to był tylko jeden semestr. Na ten moment myślę, że wcale jakoś dużo więcej też nie jestem w stanie powiedzieć. Wydaje mi się, że dopiero po praktykach będę taka bardziej, wiecie, ukierunkowana w to, czy mi się to tak podoba, bo na razie to była stricte taka teoria. Było dużo też praktycznych zajęć, oczywiście tam różne ćwiczenia i tak dalej. O właśnie, o nie. Jeszcze mam do zaliczenia kinezę we wtorek. No, z testu Loweta. Ale dobra, kinezę się zaliczy, to też mi się przyda, ponieważ no przyczepy mięśni muszę, no dobrze byłoby znać też, bo mam egzamin z anatomii. No ale to już wiecie, swoją drogą, to Wam też na pewno nagram taki odcinek, w którym Wam opowiem, jak to... Jejku, coś, jakiś kadr tu mi lata. To Wam też na pewno opowiem, jak wyglądały takie egzaminy, jakie była tam ich, wiecie, trudność, czy je zdałam w pierwszym terminie, ale manifestuję, żeby zdać w pierwszym terminie, bo no bym chciała, bardzo, bardzo bym chciała i to by mi pozwoliło już pojechać wcześniej do pracy, więc no chciałabym zdać w pierwszym terminie. Tak, to takie moje marzenie na teraz. No. Także ogólnie, wiecie, jakoś tak minął ten rok szybko i fajny był ten drugi semestr, ale wydaje mi się, że był taki nie że luźniejszy, ale chyba ja sobie już <laughs> bardziej odpuściłam, w sensie wszystko już było takie, a to na luzie, to to, to tamto, wiecie, się nadrobi, się ogarnie i nie wiem, moje odczucia są takie, że było okej. No, dużo też było wszystkiego, owszem, ale no, tak jak mówiłam wcześniej, że jeśli się dobrze zorganizuje ktoś, no to starczy czasu i na pracę, i na naukę, wiecie, jakoś tak, jakoś mi to wszystko <laughs> wyszło, więc chyba się da po prostu.
Znaczy, czy się da, to się okaże, czy zdam, jak zdam sesję. Znaczy, zdam sesję. Ja wiem, że zdam sesję. Znaczy, muszę ją zdać. No, chciałabym zdać w pierwszym terminie, o to mi chodzi. No, także wydaje mi się, że to w tym odcinku to na razie tyle i więcej jeszcze Wam osobno nagram we vlogu. Może to, no po sesji, no to jeszcze to trochę będzie, chyba jeszcze 2 tygodnie, może 3, to będzie odcinek. A na razie to w sumie byłoby tyle we vlogu, za dużo wiem, że się w nim nie działo. Momentami zapominałam, że nagrywam vloga, tak szczerze, ale jakoś nic większego, szczególnego się nie działo. Jakby, wiecie, uczelnia, praca, odpoczynek. No, także co, widzimy się w kolejny czwartek i chyba już nie będę mówić, że o 17, bo coś ostatnio nie jestem punktualna z tymi filmikami. Ale postaram się, także widzimy się w kolejny czwartek to na pewno. Pa!